Cześć, ja jestem Matuss i witam Cię na moim kanale. Chciałbym Cię zaprosić do społeczności CSGO Wikipedia poprzez subskrypcję kanału na YouTube po to, aby być na bieżąco z każdym najnowszym filmem na kanale. Zapraszam Cię również do odwiedzenia Facebooka i zostawieniem lajka po to, aby mieć aktualne, cieplutkie informacje na temat tego, co dzieje się na kanale, jakie filmy się pojawią, co się u mnie dzieje oraz wiele innych ciekawych informacji. Pamiętaj, że również posiadam kanał na Twitchu, gdzie ostatnio od czasu do czasu sobie streamuję i od czasu do czasu robię losowania skinów. O tym, kiedy jest stream, możecie dowiedzieć się na Facebooku, więc wbijcie na niego po to, aby dowiadywać się o streamach na Twitchu. Nie zapomnij też o TeamSpeaku, gdzie możesz poprosić moderatora o utworzenie własnego prywatnego kanału, gdzie możesz spędzić wspaniały czas wraz ze swoimi przyjaciółmi. No i na sam koniec zapraszam Was oczywiście do dołączenia do grupy Steam, gdzie również, tak samo jak na Facebooku, pojawiać będą się informacje o streamach i od czasu do czasu jakieś losowania. Dzięki wszystkim za wszelaką aktywność na kanale YouTube, Facebooku, grupie Steam czy Twitchu. Jeśli chcecie mnie wesprzeć również w postaci skinów, możesz wysłać mi coś od siebie, korzystając z linku podanego w opisie. Z góry dziękuję jeszcze raz wszystkim za wszystko. Do usłyszenia w kolejnych filmach bądź na streamie. Na razie.